Tak. Ominiemy tego dropa i jest fajnie. I tu w prawo. Ciach. No i tu masz fajny najazd na dropa i można go...
A tu muszę się kurde wbić ten.
Ten drop ci powiem, tak go oglądałem teraz, kurczę. Jak dla mnie jeszcze trochę za dużo. Jeszcze go...
Ten belką, tym drzewem, tak?
Pausing ride.
O tym mówisz?
Nie, nie, myśmy jechali tam tym po lewej stronie.
Aha, widzę, ten dalej.
Masz dwa pierwsze i tam potem jest trzeci.
Tak.